I słuchaczu, uśmiechnij się, przymruż oko, bo to nie jest tak strasznie na serio.
No stonera nie da się grać nieironicznie.
<laughs> Doskonale.
Ale u nas, u nas też to było ważne, pamiętam, jak planowaliśmy, jak będziemy sobie radzić z social mediami i tak dalej, to y, gdzieś ten kompromis był taki, że muzykę robimy faktycznie poważnie, poważnie, jeśli chodzi o produkcję i, i kawałki, ale całą resztę nie, bo jest...
Tak, tak, tak. Nie, ja, ja to wiesz co, mam na, mówiąc na wesoło, czy, dla, czy z beką, czy z przymrużonym okiem, ja nie mówię, że to jest równoznaczne z byle jak, nie?
Jeżeli, jeżeli na próbach się dobrze bawimy, no to
Aha.
To są efekty potem, no.
jak to są efekty tego?
Czy generalnie wydaje mi się, że jak można grać autentycznie stoner doom, albo musisz być totalnym jaraczem i tylko grać riffy i jarać całe życie, żeby być naprawdę autentycznym muzykiem tego gatunku, albo robisz to dla beki.
Ale
Okej.
Musisz być albo Electric Wizard, albo nie grasz, nie jesteś autentyczny.
A to nie jest tak, że trzeba znaleźć między tą jedną a drugą opcją złoty środek?
Trzeba. Trzeba, oczywiście, że trzeba, bo Dam- <laughs> Damian tu powiedział tak, jakbyśmy robili muzykę dla beki, a my naprawdę się przykładamy do tej muzyki i to, to nie jest tak, że, wszyscy, że po prostu się spotykamy i o, dobrze się bawimy i wchodzi muzyka.
Nie, nie o to mi chodziło.
My, zanim, <laughs> zanim powstanie jakiś utwór, to my dużo pracy do tego wkładamy.
<laughs> Chłopaki są załatwieni, już są tak pochichrani, kochani, że to jest koniec świata.
Tak.